Cześć piesełki i człowieki, witamy ja, czyli Patrycja, Snickers i reżyser po drugiej stronie aparatu w Chorwacji, w naszym poradniku o tym, jak zabrać pieska ze sobą na urlop do Chorwacji. Zapraszam. Dobrze, zaczniemy od tego, że podróżując z psem do Chorwacji musicie pamiętać o tym, że pies również potrzebuje dokumentów. Więc pierwsza podstawowa rzecz, wyrabiamy psu paszport. Pies musi być zaszczepiony przeciwko wściekliźnie i musi być zaczipowany. Ale pamiętajcie też o tym, że po samym szczepieniu, żeby pies mógł przekroczyć granicę, powinno minąć dwadzieścia jeden dni. Żeby nie było takiej sytuacji, że robimy szybciutko psu paszport i jutro już jedziemy. To niestety się nie uda. Musimy pamiętać o tym, że dwadzieścia jeden dni. I tak samo, jeżeli pies już ma wyrobiony paszport i Wy chcecie jakby kontynuować to szczepienie, no to nie może być żadnej przerwy w szczepieniu. Czyli gdybym ja zaszczepiła psa dziewiątego lipca i później przyjdę na szczepienie dziesiątego lipca, to znowu mamy jeden dzień przerwy i znowu pies musi odbyć taką prawie że kwarantannę u Was w domu dwudziestojednodniową. Inaczej nie może przekroczyć granicy. Także o tym pamiętamy, chyba że jest ciągłość. No i teraz mamy spakowanego pieska, jedziemy. No i pytanie brzmi, gdzie jedziemy? <laughs> I to była kluczowa i najważniejsza kwestia, ponieważ szukaliśmy miejsca, w którym piesełkowi będzie jak najbardziej komfortowo. Dlatego chcieliśmy, żeby to był duży ośrodek z jakimś takim, nie wiem, ogródkiem, tarasem, miejscem, gdzie będzie bardzo dużo cienia, tak żeby pies po prostu swobodnie mógł się tutaj czuć nawet przy takich większych temperaturach. I z pomocą Life Will Show, pozdrawiamy Artura i Natalię, Krzysiek Wam tutaj podlinkuje wszystko. To jest świetna grupa dla osób, które chcą podróżować do Chorwacji i nie myślcie sobie tam nie tylko piesełkowe rady, ale jak dojechać, gdzie najlepiej nocleg, gdzie jakieś atrakcje, wszystko Artur i Natalia Wam opowiadają. I my dzięki nim znaleźliśmy ten ośrodek Belvedere Camp z Mediterranean Travel i mamy taki domek holenderski z takim dużym właśnie tarasem w miejscu, które jest bardzo zacienione, bo tu jest bardzo dużo drzew. Więc w zasadzie w naszym domku słoneczka prawie w ogóle nie ma, co nam bardzo odpowiada, w zasadzie psu odpowiada. Natomiast jak chcemy skorzystać ze słoneczka, no to dadam basen, plaża, zresztą baseny są chyba dwa albo trzy. Plaża jest i dla człowieków, i dla piesełków osobna i staramy się wybierać takie miejsca, żeby pies właśnie jak siedzi z nami mógł się gdzieś w cieniu schować i tym sposobem uciekł tam Snickers pod Co? Pod drzewko, bo najlepszy cień dają drzewa. Dlatego zależało nam na tym, jeszcze raz powtórzę, żeby ośrodek był bardzo mocno zalesiony. Nie chcieliśmy hotelu, bo chcieliśmy tak więcej czasu spędzać na zewnątrz, śniadanko na zewnątrz, obiadek na zewnątrz, kolacja na zewnątrz i żeby piesełek mógł sobie siedzieć z nami, bo raczej go nie zostawiamy. Ale właśnie, w związku z tym, że jeden dzień był taki bardzo, bardzo gorący, odprowadziliśmy Snickersa do domku i tam sobie zrobił taką dwu-, trzygodzinną drzemkę, został sobie sam. Dlatego też zależało nam na tym, żeby ten domek był klimatyzowany, więc możemy mu troszeczkę odpalić klimę i on tam, wiecie, sobie chrapie, a my wtedy największe słońce na basen i potem Szczygiełek musiał się smarować czymś, wiecie, tam łagodzącym, nie? <laughs> A teraz jak to jest z Chorwacją i z sytuacją, kiedy przyjeżdżacie z psem na urlop? No więc bardzo, bardzo duży plus, ponieważ Chorwacja jest bardzo psiolubna i my w zasadzie nie mieliśmy żadnego problemu ani z poszukiwaniem noclegu, no bo wiecie, nie wybraliśmy od razu, tylko jednak szukaliśmy różnych miejsc i wybraliśmy to najfajniejsze naszym zdaniem. E, idziemy do restauracji, idziemy do kawiarni, e, jesteśmy gdzieś na deptaku, wszędzie możemy w zasadzie chodzi-, wchodzić z psem. E, natomiast e, trzeba pamiętać o tym, dla osób, które mają takie psiaki, które lubią pogonić za kotami, że tutaj tych kotów jest po prostu masa. Powiem szczerze, że nie ma chyba dziesięciu minut, jak sobie gdzieś spacerujemy, żeby się kot nie pojawił. Jak wczoraj czy przedwczoraj spacerowaliśmy sobie troszeczkę z Trogilu, to tych kotów było, nie wiem, trzy, cztery dookoła nas. Jak siedzimy sobie gdzieś nad basenem, siedzimy na plaży, siedzimy sobie w domku, to też są takie sytuacje, że te koty ciągle się po prostu <laughs> pojawiają, więc trzeba bardzo mocno pilnować psa. Snickers to już <laughs> po prostu szału czasami dostaje. No jest sporo wiewiórek, więc jeżeli macie takiego pieska, który faktycznie na to mocno reaguje, no to musicie gdzieś tam pamiętać, żeby on był ciągle na smyczy, na lince i go gdzieś pilnować. Natomiast tak po prostu spacerując, korzystając z atrakcji, korzystając z plaż, o tym jeszcze będę mówić, to faktycznie Chorwaci tak bardzo mocno o tych psiakach myślą, więc dla nich to jest chyba takie naturalne, że turysta przyjeżdża z psem. I teraz co? Tutaj w ośrodku jest bardzo dużo psów i chciałam zwrócić uwagę na jedną taką ważną rzecz. Nie spotkałam się ani razu, czy to Chorwaccy, ludzie z psiakami, czy turyści, żeby ktoś mnie zapytał, czy może do mnie podejść z psem. Raczej oni są tacy bardzo otwarci i od razu z tymi psami na tych smyczach podchodzą, ale z drugiej strony zauważyłam bardzo ważną rzecz, że jeżeli jakiś ich pies ma problem z innymi psami, to oni natychmiast schodzą na bok, zabierają psa, odwołują. Nie miałam takiej sytuacji, żeby do nas podbiegł jakiś pies i na przykład mi Snickersa oszczekał luzem. Natomiast te pieski, które są przyjazne, no to oni od razu ola!
I tam przychodzą, miziają się, całują, witają, więc jeżeli to wasz psiak ma problem z tym, żeby jakiś inny pies do niego podchodził, no to musicie albo od razu krzyczeć, albo zejść sobie na bok i myślę, że też nie powinno być problemu, bo tak ludzie tutaj tak rozsądnie, mam wrażenie, wychowują te psiaki i nie zdarzyły nam się jakieś dziwne sytuacje. Mało tego, mam wrażenie, że Snickers tutaj bardziej przyjaźnie, chętniej i taki jest bardziej otwarty na te inne psy niż na przykład jak jesteśmy w Polsce. Także nie wiem, może mu się klimat <laughs> wakacyjny udzielił, bo tak raczej nie potrzebuje tego kontaktu z innymi psami, raczej z dystansem, a tutaj bardzo chętnie się chciał witać i nie było z tym problemu. No i teraz pewnie najważniejsza kwestia dla wszystkich Was, którzy planują się plażować w Chorwacji, no i mają piesełki, które uwielbiają pływać, czyli właśnie plaża. Te plaże, które tutaj widzicie, a w zasadzie część tylko zejść do tej plaży, to są plaże w ośrodku dla człowieków, a na samym końcu, w zasadzie w takim lasku, jest specjalnie wydzielona plaża dla psów. Notabene nawet ma taki mały wybieg nieogrodzony z jakimiś przeszkodami, natomiast tam piesełki mogą swobodnie sobie biegać bez smyczy, ponieważ w Chorwacji wygląda to w ten sposób, że jeżeli są to plaże takie prywatne, strzeżone, no to tam z pieskami nie wolno wchodzić. Na wszystkich dzikich plażach możemy być z psami, albo na plażach właśnie dedykowanych dla psów. I powiem szczerze, że w Chorwacji takich plaż dedykowanych dla psów jest multum. Notabene bardzo często zdarza się tak, że właśnie przy takiej plaży jest ym, zorganizowany prysznic dla psa, ponieważ pamiętajcie o tym, że pies jak pływa, to już widać trochę na sneakersie, e, zwłaszcza na pyszczku. Za chwilę ma w sierści bardzo dużo soli, czasami jakieś wodorosty, więc dobrze by było go z tej soli i z tych wodorostów spłukać, no bo inaczej będzie sam sobie to zlizywał, a nie chcielibyśmy, żeby tej ilości soli po prostu tyle zlizywał. I teraz, jeśli chodzi o plażę, my w poprzednim vlogu mówiliśmy Wam, że musimy sprawdzić, jak to wygląda, no z prostej przyczyny. A. Ostre kamienie, B. Jeżowce. E, więc Snickers na początku pływał na smyczy, ponieważ jeżowce bardzo się czepiają takich dużych kamieni. Jeżeli są drobne kamyczki, to nie ma z tym większego problemu. Więc jak zeszliśmy na plażę i zobaczyliśmy, że gdzieś tutaj nie ma dużych kamieni, no to pozwoliłam mu wejść na smyczy. Natomiast nie chciałam go z tej smyczy puszczać, bo się bałam, że mi gdzieś popłynie, gdzie będzie wyższy kamień i tam nadepnie na jeżowca. Stąd, jeżeli jest fajna plaża, drobniutkie kamyczki, nie ma jeżowców, Snickers może sobie pływać bez bucików. Natomiast na przykład tutaj, na tej psiej plaży, tam są już takie duże kamienie, dużo jeżowców i tam już Snickers pływał w bucikach. I na to bardzo mocno zwraca-, zwracajcie uwagę, no bo takie ukucie jeżowca jest bardzo, bardzo bolesne i ciężko o surowicę, jeśli chodzi o dostęp u weterynarzy tutaj w Chorwacji, więc albo się już od razu zorientować, gdzie potencjalnie mają, gdyby był jakiś taki wypadek, a najlepiej po prostu niwelować, tak żeby piesek był szczęśliwy, miał gdzie popływać, no i Wy też, żebyście się mogli um, plażować. A plusem plaż dla psiaków jest to, że zazwyczaj są zacienione, więc nie ma tak, że jesteśmy na ostrym, palącym słońcu, tylko tutaj faktycznie o tym pomyśleli, że skoro dla psów one nie lubią ciepła, no to zazwyczaj jest to zacienione miejsce.
To już końcówka naszego urlopiku w Chorwacji. Snickers zadowolony, a my na koniec dla Was mamy pięć, pięć?
Pięć albo cztery? <laughs> Zobaczymy.
<laughs> Się okaże. Pięć albo cztery tipy.
Takie, że się Wam bardzo, bardzo przydadzą.
Tak, takie krótkie, szybkie, ale bardzo pomocne. Lecisz.
Po pierwsze, jeśli chodzi o bycie z psem w obcym kraju i w ogóle w miejscu, w którym, jak już mówiłam, jest dużo kotów, różne dziwne sytuacje, ja nigdy nie ściągam Snickersowi obróżki, chyba że już wchodzimy do domku, zamykamy domek, idziemy spać. Cały czas jest w obróżce, czy jest na smyczy, czy jest bez smyczy obok nas, po to, że gdyby mu się gdzieś tam zdarzyło, nie wiem, za czymś pobiec, to co ma przy obróżce? Adresówkę. I uwaga, adresówka ma do, dodane plus czterdzieści osiem. Po to, że gdyby go ktoś znalazł, no to żeby wiedział, gdzie się dodzwonić, no bo halo, jesteśmy w Chorwacji, więc niekoniecznie ktoś musi kojarzyć, że Snickers jest z Polski, no bo <laughs> jak?
<laughs> Może nie, może nie połączyć.
Dokładnie.
No i idzie za tą adresówkę chwycić, nie? Na zasadzie jak będzie chciał pogonić za tym na K, to żaden nie ucierpiał, za obróżkę idzie chwycić.
Tak. Znaczy nie za adresówkę, tylko za obróżkę. Za obróżkę, tak.
Drugi tip. Jeśli pies się kąpie w wodzie, morzu czy gdzie tam, to jak go później wsadzacie do auta i gdzieś podjeżdżacie, nie włączajcie klimy.
No, albo tak włączcie, wiecie, żeby po prostu nawiew bezpośrednio na niego nie chuchał, żeby się wam zaraz nie przeziębił, jakieś zapalenie mięśni, zimne ogony, dziwne takie sprawy, żeby mu się nie wydarzyły.
To jest ważne, żeby się nie przeziębił, bo psy jednak dłużej schną i no nie działa to na nie dobrze.
No, trzeba na to uważać.
Następny.
Trzeci tip. <laughs> Buty. Ja już o butach mówiłam, natomiast podejdźcie do tego zdroworozsądkowo. Jeżeli wasz psiak nigdy nie chodził w bucikach, no to nie pakujcie go w te buty, bo to pewnie nic z tego nie wyjdzie, tylko po prostu znajdźcie taką plażę, w których nie będzie musiał mieć tych butów, ewentualnie pilnujcie go, żeby był na krótkiej smyczy i sprawdzajcie to dno.
A trening butów zaczynajcie wcześniej, już przed urlopem w kraju.
Dużo, dużo wcześniej. Ja tak jak Wam wrzucałam w relacji na Instagramie, yy, nam się to trochę jakby przyspieszył urlop, planowaliśmy trochę w innym terminie, w zasadzie w dużo późniejszym terminie, więc musiałam, musiałam mu troszkę przyspieszyć tą naukę chodzenia w bucikach, ale sobie poradził, bo on wcześniej chodził tylko w dwóch przednich albo tylko w dwóch tylnich, więc to już miał opanowane, więc jak mu tutaj ubraliśmy cztery, to jak go wrzuciliśmy do wody w ogóle, jak wiecie, jak już stracił grunt pod nogami, to stwierdził, że w ogóle nie ma butów na łapach i wszystko jest okej.
Pies zadziałał. Lecisz dalej.
Czwarty chyba. To jest dokładnie temperatura w Chorwacji. Myślę, że początek czerwca, taki pierwszy tydzień czerwca to jest ostatni moment.
Ostat-, ostatni taki dzwonek, nie wiem, wyjeżdżamy początek czerwca i pierwszy tydzień, pierwsze może dziesięć dni, bo my mamy który dzisiaj?
Dla takich piesków, tak.
Yy, Dziewiąty?
No, nie wiem.
No jakoś tak.
Pierwszy tydzień czerwca, bo teraz tak, pogoda jest taka, że no, my siedzimy wieczorkiem, mi już jest troszeczkę chłodno. Jak widzieliście pewnie na wcześniejszych nagrywkach, ja zazwyczaj wieczorem miałam jakiś taki delikatny sweter, sweterek, bo jest taki przyjemny chłodek, więc nie ma tego upału i w nocy, i wieczorem. Po drugie, jest bardzo dużo chmur i faktycznie to słońce wychodzi, ale za chwilę się chowa, wychodzi i za chwilę się chowa. Nawet jeden dzień mieliśmy deszczowy, więc my się cieszyliśmy, bo po prostu jest idealna pogoda dla psa.
Natomiast jak jest tylko chwila słońca, to Snickers już, Snickers już, no, ciężko.
Jak jest na otwartym słońcu, dlatego stąd właśnie ośrodek, wcześniej Wam o tym mówiliśmy, jest bardzo mocno zacieniony i pamiętajcie o tym, cień od drzewa to jest zupełnie inny cień niż cień z parasola. I to jest ważne, żeby to było takie naturalne zacienienie.
I piąty tip podobno miałaś, czy nie miałaś? Że jednak cztery. No to dobra.
A, miałam piąty, yy, weterynarz.
A, jest!
Namierzcie sobie na wszelki wypadek najbliższy yy, gdzieś tam gabinet weterynaryjny w miejscu, w którym jesteście. Po co w stresie tego szukać?
Sprawdźcie, czy jest otwarty, czy nawet, nie wiem, napiszcie maila, czy, czy ta wizytówka Google'a na przykład jest aktualna, a nie, że wy gdzieś będziecie jechać, a się to okaże, że tam okej, był weterynarz, ale nie wiem, pięć lat temu, nie?
W jakich godzinach, tak. Rok temu, tak. Natomiast no, lepiej nie czekać do momentu, w którym się coś stanie, lepiej, żeby się nic nie stało, ale gdyby się coś przytrafiło, no to wy jesteście przygotowani i tym samym apteczkę mamy zawsze przy sobie. Trochę się nam ta apteczka przydała.
Apteczka przydała się znajomym, nie psu, ale docenili posiadanie psa.
No, ale powiem wam szczerze, tak, gdybyśmy nie przyjechali z psem, to ja bym apteczki przy sobie nie miała. Bo my bierzemy apteczkę ze sobą tylko <laughs> jak bierzemy ze sobą psa. No mało to jest odpowiedzialne, jeśli chodzi o nas samych. Natomiast jeśli jedzie z nami pies, zawsze mam przy sobie apteczkę taką dobrze wyposażoną. Tyle z tipów.
Tyle z tipów. Pięć wyszło i tymi pięcioma tipami żegnamy się z tej wspaniałej Chorwacji, pierwszej takiej chyba dalekiej zagranicznej przygody Snickersa i dalekiej i długiej, nie na Słowacji.
Tak, tak. On najdalej był nad morzem. Tak. Najdalej był nad morzem.
A najdalej, no, no Słowacja blisko, dobrze.
Najdalej.
Najdalej był nad morzem, to fakt. No ale tutaj teraz y, podobało mu się chyba, nie?
Podobało się, trochę go te fale przerażały, bo jednak on bardzo chętnie do wody, a była taka dość mocno wzburzona i te fale to widziałam tak, hmm, to ja sobie poleżę na brzegu, więc nie bardzo chciał gdzieś daleko pływać. Z drugiej strony dobrze, bo ja nawet wzięłam dla niego linkę, że gdyby chciał gdzieś dalej odpływać, żebym go miała na długiej lince, żeby tam, wiecie, nic się nie stało. Natomiast linka nam się nie przydała, bo on się bardzo blisko nas trzymał. Myślę, że gdyby było spokojniejsze morze, to by się troszeczkę dalej wypuszczał. Natomiast no też taki jego pierwszy kontakt z dużą, z taką, jak to się mówi, wzburzoną wodą, więc może się troszeczkę tak ten, ale bieganie po skałach mu się najbardziej podobało, przed czym trzeba było go stopować.
Wzburzoną, dziką falą. A wy dajcie znać, jak podobał się ten poradnik, vlogi z Chorwacji i...
I czy kiedyś w ogóle myśleliście o tym, żeby chcieć zabrać psiaka do Chorwacji na urlop z wami?
A my pewnie już powoli będziemy myśleć, Jakie kolejne miejsca odwiedzić ze sneakersem i co wam podpowiedzieć o tych miejscach,
Tak. A, jeszcze, jeszcze jedno, bo jak mówiłam przy tym czwartym tipie o pogodzie, że y, początek czerwca, ewentualnie gdybyśmy myśleli o wrześniu, bo byliśmy w tamtym roku we wrześniu, żeby sprawdzić temperaturę bez sneakersa, nie.
ale bez sneakersa?
Przełom września i października.
Października to chyba wtedy dopiero tak.
To tak. Przełom sierpnia i września absolutnie nie.
No oczywiście mówiąc o tych psach takich.
No coś źle znoszą temperatury, no oczywiście.
Tyle!
Tyle.
Pa!
Wracamy. Żarcie. Jest taka opcja, że coś innego byś chciał niż żarełko, czy nie? Poza tym nie mam co tu dać. To jest tylko makaron. No tamten człowiek ma pizzę, to może tamten człowiek ci da pizzę, ja nie wiem. Gadaj z tamtym człowiekiem, nie ze mną.
Będzie w making of'a.
Już?
I szpak.
Chodź, piesełek. Nie, tu, nie do wody. Do wody nie wolno, chodź tutaj.